A teraz sobie zwiedzam Wrocław, Galeria Wrocławia, Galeria Wrocławia. Zwiedzam sobie Wrocław. To jest tutaj jaki numer? 16, to jest 16, widzę. W kierunku centrum jedzie. Więc tu są różne reklamy, różne reklamy są na tramwaju. To jest 16 pojechała. Zapoznaję się z reklamami, które tutaj są. Na przystanku tramwajowym tam są te podświetlone reklamy i na tramwajach. W środku są na tych ekranach, gdzie są różne informacje, też handlowe, pokazywane oraz informacje dla podróżnych o taborze MPK oraz o różnych zmianach, jakie są w kursowaniu komunikacji miejskiej, o różnych imprezach we Wrocławiu i tak dalej, i tak dalej. No więc tutaj właśnie zapoznaję się z reklamami, które tutaj są. Dzisiaj w sobotę, dzisiaj jest sobota, opublikuję to zaraz, postaram się, podróżuję, mam kupione bilety, więc wszystko jest w porządku tutaj z moim podróżowaniem i przemieszczaniem się. Zawsze mam bileciki, staram się płacić gotówką. O, kochani, przy okazji dobry pomysł dla Was. Postarajcie się płacić gotówką, jak tylko możecie, gotóweczką. Na przykład za różne szkolenia. Jeśli w jakichś szkoleniach uczestniczycie i płacicie za jakieś szkolenia, a tym bardziej za jakieś weekendowe szkolenia, na przykład sobota, niedziela i te sprawy, to postarajcie się płacić gotówką, a jak jeszcze ewentualnie jest to sprawa taka pewna wśród znajomych i tak dalej, to no ja przynajmniej wiem o tym, żeby nie brać paragonu, no bo po co? Oraz żeby nie żądać paragonu, no bo to tak no, czasami nie wypada nawet żądać paragonu, no bo to tak głupio po prostu może być, więc jak możecie, to płaćcie gotówką i nie musicie żądać paragonu, oczywiście w uzasadnionych przypadkach i tak dalej. Dobrze, a tutaj jest pan Bogdan Zdrojewski. Wszyscy pamiętamy, pan Bogdan Zdrojewski był ministrem być może kilka razy podczas kilku kadencji w Sejmie Bogdan Zdrojewski. Ok, więc tutaj są różne reklamy, tutaj są tramwajki, autobuski i tak dalej, ok? Więc to jest Galeria Wrocławia, Galeria Wrocławia, PKP oraz PKS Wrocław, Wrocław, Dolny Śląsk, dzięki.